Kobieca psychologia jest doprawdy fascynująca, a mężczyźni, którzy jej nie pojęli, popełniają bardzo często błędy w relacjach, ale również w związkach przelotnych. I jednym z takich aspektów zajęła się Daniel Sulikowski wraz z zespołem badaczy, którzy przeprowadzili doświadczenie na 450 kobietach, którym zlecono doradzanie klientkom hipotetycznego zakładu fryzjerskiego. Kobiety bardzo często doradzały swoim klientkom obcinanie włosów na krótko, mimo tego, że klientki miały bardzo dobrej jakości włosy, a same wręcz zgłaszały, że chciałyby tylko delikatnie coś zmienić, ale nie tak radykalnie. Kobiety, które cechowały się wyższym poziomem konkurencyjności intraseksualnej, dokonywały sabotażu na swoich klientkach nieświadomie w celu obniżenia ich walorów estetycznych, nawet w przypadku, kiedy nie było bezpośredniej rywalizacji, czyli nie było po prostu żadnego interesującego mężczyzny wokoło. To zjawisko wpisuje się w szersze wzorce rywalizacji między kobietami, gdzie używane są metody pośrednie i ukryte w celu uzyskania przewagi.